Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam po, po raz kolejny na Via Sanctorum. Jesteśmy w Żarnowcu u sióstr benedyktynek. Chcemy dzisiaj porozmawiać o wielkiej postaci Kościoła, szczególnie po reformie trydenckiej. A mowa o Służebnicy Bożej Matce Magdalenie Mortęskiej. Zapraszam do tego, abyśmy poznali tą ciekawą i ważną dla Kościoła w Polsce postać. Też mamy dzisiaj szczególnego gościa, bo o niej opowie sama siostra Małgorzata Borkowska, która chyba najlepiej w Polsce zna historię, życie i przygody Matki Magdaleny.
Lat temu czterysta mniej więcej trzydzieści była w Polsce taka postawa wobec klasztorów żeńskich. To nie było od początku, nie od średniowiecza, nie, to był już wiek szesnasty. Była taka postawa wobec klasztorów żeńskich, że to są takie miejsca, takie śmietniki. Jak już kogoś nikt nie chciał, to niech i do zakonu idzie, to w sam raz dla Pana Boga będzie, bo dla chłopa nie była. Biedna, kaleka, no jakaś taka prawda, której by ludzie nie chcieli. Otóż zdarzyło się, że panna z senatorskiego rodu, już jako dziecko, zatęskniła za Bogiem, całkiem zwyczajnie zatęskniła za Nim i wszystko inne się dla niej nie liczyło. Ona chciała prowadzić życie oddane Bogu. Jak usłyszała, że coś takiego jak klasztor istnieje, to zapragnęła tam wstąpić. A klasztory były już wtedy puste. Tu i tam się pałętała jakaś jedna, dwie zakonnice, staruszki, które na wymarciu, prawda? Ojciec, jak się o tej jej chęci dowiedział, zabronił absolutnie. Wstyd dla senatorskiej familii. Przecież no, ostatnia hańba by była córkę do klasztoru dać. To jak to nikt jej nie chce? Trzymał ją kilkanaście lat w domowym areszcie. A ona w tym domowym areszcie Spokojnie odprawiała te wszystkie zajęcia, które pannie nawet z dobrego domu wypadało robić w domu, zwłaszcza wiejskim, bo ją do takiej małej jakiejś swojej siedziby nie na Zamku Starościńskim trzymał, nie, w rodowej siedzibie w Mortęgach. No więc do, doglądała gospodarstwa, pracowała przy, przy wszelkich kobiecych ówczesnych pracach, przędzenie, szycie i tak dalej, tkanie. Jednocześnie prowadziła coraz głębsze życie modlitwy, wykorzystywała to, że to jest takie zacisze właśnie, i czytała kazania księdza Wujka, świeżo wtedy wydane. Świetna, czysta teologia na cały rok kościelny, kazania na wszystkie niedziele, więc to jej zastępowało brewiarz, mszał, lekturę duchowną, wszystko tam znajdowała. Na tym się wychowała, na tej teologii, nie na jakichś pobożnościowych, uczy, uczuciowych, prawda, modlitewkach, tylko ściśle na teologii Kościoła. I to jej właśnie jak najbardziej pasowało. No a ta tęsknota rosła i rosła. W końcu panna powiedziała sobie, nikt mi nie pomoże, Pan Bóg mi pomoże, wzięła i uciekła. No i trafiła do jedynego w pobliżu klasztoru, w którym, który jeszcze w ogóle istniał, benedyktynki w Chełmnie, ale tam nie było już ani jednej benedyktynki. Były trzy staruszki skądś pozbierane, żeby jeszcze tylko klasztoru, prawda, pilnowały. I kilka kandydatek, które tak się zgłosiły, ale właściwie to już ileś innych się zgłosiło i odeszło. Ani porządku, ani jeść, co prawdę mówiąc, też niewiele było, bo wszystkie włości, wioski klasztorne były w rękach świeckich ludzi, nie miał kto się tym zająć. Mury się rozpadały, dachy były dziurawe, no jeden obraz nędzy i rozpaczy. I ona tam wchodzi w towarzystwie jednej swojej służącej, która poprzednio chciała właśnie bardzo z nią tam iść, więc dwie gorliwe zakonnice, trzy te staruszki takie, co to one by bardzo chciały, ale już właściwie nic nie mogą. I ta garść niepewnych kandydatek. I teraz ona to zdołała natchnąć takim duchem, taką gorliwością, taką radością służby Bożej, Że zaczęły się schodzić nowe kandydatki, schodzić, zjeżdżać, z początku z bliska, potem z daleka, z Wielkopolski, z Mazowsza, aż z Małopolski, z Rusi, z Litwy. Zaczęły się zjeżdżać kandydatki. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że ich już nie brakowało, tylko nie miały dokąd iść. Więc jak usłyszały, że jest taki klasztor, to poszły. Po drugie dlatego, że ten klasztor miał sławę reformowanego. To trochę tak jak po Soborze Watykańskim drugim. Reforma była na wszystkich ustach. I jak, się, jak wiadomo było, że to jest klasztor reformowany, to znak najwyższej jakości był. Więc według tego rozumowania był ogromny napływ. Ona sama, wybrana zresztą ksienią, chociaż jeszcze nawet nowicjatu nie zdążyła zaliczyć, bo nie było nikogo innego na to miejsce. <clears throat> Więc ona sama rządziła przeszło pół wieku, ale też przeszło dwieście kandydatek, właściwie nowicjuszek, przyjęła do profesji. A już nie mówiąc o tych, co były w nowicjacie, ale zrezygnowały i wyszły albo zostały usunięte. Tak czy inaczej, ona dała życie temu klasztorowi zupełnie od nowa, tchnęła w niego radość służby Bożej. Zrobiła to wszystko na gruncie reguły świętego Benedykta, którą zresztą musiała na strychu odnaleźć, bo jej tam nikt nie widział i nie znał. Ustawiła to na poziomie ówczesnej, bardzo ściśle prowadzonej reformy życia zakonnego po Soborze Trydenckim, tak samo jak była reforma po Watykańskim drugim. I napływ kandydatek był tak duży, a chęci do fundowania nowych klasztorów przez oczywiście odpowiednio zamożnych ludzi było tyle, że w sumie ona wysłała nowe wspólnoty do sześciu nowo powstających klasztorów i do jednego, a właściwie dwóch nawet, ale mniejsza z tym, Żarnowiec nasz, to jest to miejsce, gdzie wymierające cysterki zastąpił biskup właśnie gromadą przywiezioną z Chełmna benedyktynek. Wszystko to było na gruncie właśnie prawa trydenckiego. Wszystko to było, aha, z tych klasztorów, które ona fundowała, z tych sześciu, kilka fundowało dalej. I w sumie powstało około dwudziestu, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, ale takie trochę niepewne już te ostatnie fundacje. Także w sumie powstało około dwudziestu klasztorów i jedno pewne, że ten zapał, który ona tchnęła w tę reformę benedyktynek polskich, spowodował to, że już rodzice przestali uważać, że to jest ostatnie dno i poniżenie, jeśli córka do klasztoru idzie. <clears throat> Trzeba też pamiętać, że Sobór Trydencki bardzo surowo postawił sprawę, że nikt nie ma prawa namawiać nawet, a cóż dopiero zmuszać kogoś do wstępowania do klasztoru. Formuła była jasna. Wszelkie śluby, zwłaszcza dożywotnie, więc czy to małżeńskie, czy to zakonne, są ważne tylko wtedy, jeśli były dobrowolne. Niedobrowolność unieważnia całkiem zwyczajnie. I o tym bardzo często aż do dziewiętnastego wieku włącznie zapominano w kwestii małżeństwa i dawano córkę, prawda, za mąż, czy ona chciała, czy nie chciała. To są poświadczone tego wypadki jeszcze z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Natomiast w klasztorach to było pod kontrolą. I rzeczywiście to oddawanie kogoś do klasztoru już wtedy nie istniało. Ani zakonnice nie chciały mieć wśród siebie niezadowolonej. Przecież to jedna plaga dla wspólnoty, jak cały czas w takim, prawda, domu, z którego się nie wychodzi, plącze się po tym domu wiecznie niezadowolona, zgryziona, wściekła kobieta. No to cóż gorszego. <clears throat> Ani biskupi, którzy mieli kontrolę nad każdym przyjęciem do nowicjatu czy do profesji później. Była specjalna komisja, wyznaczało się księży, którzy mieli za obowiązek pytać i wypytywać i jeszcze raz pytać, czy aby na pewno dobrowolnie. Jeszcze myśmy takie, na takie pytania odpowiadały. Potem już przestano je zadawać, no bo w naszych czasach to już jest zupełnie jasne. Ale jeszcze myśmy odpowiadały. <clears throat> Więc w ten sposób, no chyba że kandydatka była tak onieśmielona przez rodziców, że nawet pod, bez ich obecności nie ośmieliłaby się powiedzieć, że i nie chce tu być. No to chyba, że taki wypadek mógł przejść, prawda? Przesunąć się jakoś, jeżeli nakłamała wszystkim dookoła i przełożonym zakonnym, i, i komisji, i wszystkim, że się zgadza. Ale tylko. <clears throat> Więc teraz trzeba zobaczyć, ta, ta gromada klasztorów benedyktynek, która nagle wytrysła, wybuchła z powodu działalności Matki Mortęskiej, to nie był nie był społeczność, nie była społeczność ludzi, którzy nie wiedzą, czego szukają. One tam przyszły świadomie i wiedziały, czego szukały. Jak to szukanie wychodzi w praktyce, to jest całkiem inny problem. Ale one przynajmniej wiedziały, czego szukają. I to jest ogromna wartość, to jedno. Drugie, że Matce Mortęskiej udało się zachować wbrew ówczesnemu prawodawstwu kościelnemu szkoły klasztorne, które w średniowieczu były normalną rzeczą. Oczywiście to była szkoła z internatem, to nie tak, że ktoś chodzi i przychodzi. Jak się do takiej szkoły wstąpiło, to się cały rok było w klauzurze, jak inne panny, że tak powiem, dzieliło się panny zakonne i panny nasze świeckie, czyli zakonnice i uczennice. Ale w każdym razie ta nauka była i była prowadzona przez kilka przynajmniej zakonnic, zależnie od liczby uczennic, ile tam było potrzeba. Bywały większe szkoły i mniejsze, kilkudziesięcioosobowe albo kilkuosobowe, jak wypadło. W każdym razie to było też szerzenie tego stylu pobożności na uczennice. Między innymi jedna z pierwszych rzeczy, których trzeba było panienki nauczyć, to żeby się same umiały ubrać, bo już nie było służącej do tego. W domu była. Ochędóstwo swoje, o ochędóstwo swoje zadbać, umyć się i tak dalej. To wszystko jest napisane w takiej ślicznej instrukcji wychowawczej, którą Matka Mortęska zostawiła. A jakże ona przecież nie tylko te instrukcje, ale także instrukcję formacji w nowicjacie bardzo długą zostawiła. Przepracowała regułę świętego Benedykta i w zgodzie z ówczesnymi pojęciami, które nie tolerowały praw, których się nie wykonuje, wykreśliła z niej najspokojniej reguły, rozdziały, które się stosowały tylko do mnichów. Na przykład te, które mówią o tym, że opat ma wybrać spośród swoich mnichów kogoś do wyświęcenia na kapłana. No też nie w klasztorze żeńskim, prawda? Ten rozdział wyjęto, zamiast tego dano deklarację tak zwaną, czyli właśnie tekst objaśniający pod tytułem o kapłaniach klasztornych. Tak się wtedy mówiło, nie kapłanach, tylko kapłaniach.
Więc o kapłaniach klasztornych jest deklaracja. To wszystko zostało trzy razy zatwierdzone w Rzymie. Dlaczego trzy razy? Za czasów Matki Mortęskiej. Dlatego, że się znalazło parę osób, które zaczęły rozrabiać. I matka Magdalena dostała, doznała od nich bardzo dużo niezrozumienia, wypaczania jej intencji, posądzania ją, że tylko chce rządzić nawet w kościele w Polsce, prawda, i w ogóle. Ona była absolutnie i bezwarunkowo lojalna wobec Kościoła, wobec biskupów. I nawet jak się przez dwa lata w Chełmnie zdarzył taki biskup, który właśnie chciał jej, jej całą pracę rozwalić, to było wszystko kwestia ambicjonalna, on był związany z kimś, kto jej nie lubił. To i wtedy wykonywała wszystkie otrzymane rozkazy, tylko że ona już wtedy była takim autorytetem, że on się trochę bał wydawać jej rozkazów bardzo niepopularnych. No, sam był kiedyś przedtem wojewodą, zanim został biskupem, więc też należał do senatorskiej rodziny i wiedział, nie tyle może jej autorytetu duchowego się bał, ale wiedział, że ona też ma krewnych, których może podburzyć przeciwko <laughs> niemu. Więc tak to szło. W każdym razie nacierpiała się wiele, napracowała się wiele, a wszystko dlatego, że kiedy przyszła do klasztoru, w którym chciała po prostu cichutko Bogu służyć w jakimś, prawda, odpowiednim kącie, nie było kąta, ani nie było właściwie klasztoru, trzeba było wszystko stworzyć od nowa, z tej ruiny, wszystko zrobić, załatwić, ustalić, odnowić i nie miał kto tego zrobić, tylko musiała ona. Dla siebie i dla innych. Ten kąt do służby Bożej musiała zbudować. No więc cóż, co ona nam może powiedzieć w tej chwili? Pierwsza rzecz, ta wszechogarniająca tęsknota za Bogiem, miłość do Boga i pragnienie, ale to palące pragnienie wypełnienia Jego powołania, Jego życzenia, Jego woli w stosunku do siebie. Druga, ona była bardzo energiczną osobą z natury i powoli, powoli, to widać w źródłach, uczyła się wyrozumiałości. I najpóźniejsze świadectwa o niej, które zresztą są zresztą najliczniejsze, dlatego że ci, którzy ją znali w starości, jeszcze żyli i pamiętali ją.
Przedstawiają ją właśnie jako kogoś, kto dosłownie oddychał dobrocią i miał ją dla wszystkich dookoła, zachętę, dobroć, zrozumienie. No i jeszcze jedna rzecz, jak mówiłam, to właśnie ta lojalność. Ona nie załatwiała niczego na własną rękę. Nie stawiała nigdy władz Kościoła przed faktem dokonanym. Ona wszystko załatwiała jak należy, odpowiednią drogą prawną i jakoś mimo wszystkich krytyk, mimo niesłychanie wpływowych ludzi, którzy jej mącili, którzy robili akcje przeciwko jej klasztorom, oszczerczą nawet akcje, jakoś mimo wszystko zdołała to wygrać, po prostu dlatego, że ufała, że Bóg, który jej dał tę robotę do wykonania, dopilnuje, żeby ją mogła wykonać i faktycznie dopilnował.